Coś za dużo. Coś ty zrobiła!
<laughs> Ja pieczę.
Nie, jeszcze jeden klocek.
Synu?
<laughs> Chciałby Weseta gonicie. Tylko raz pięć dwójki walnę.
Kurwa, nie wiedziałem, że P V P jest włączony.
<laughs>
A w sumie...
S S A z nią pyknę.
We trzech, w S S A.
Czekajcie! Już też chcę! Stop!
<laughs>
Mam S S A.
Cofnij się do tyłu.
Simon, suń dupsko.
Ej, dawajcie klepiemy ją we trzech, we trzech, dawajcie, dojeżdżamy ją.
Dawaj.
Dobra, strefa!
Dojeżdżamy, dojeżdżamy.
Strefa!
Czekaj, włączę P P.
Debilu! Dedam, dzięki.
<laughs> Simon, idź na baka szybko. Co zrobił? <laughs> Ej, nie, nie włączaj P V P. Simon, nie klep go.
No Simon, jak on mnie zabije, to ja odchodzę od kili. Nie!
Simon, nie klep go.
Nie, dedam!
No dobrze.
Simon.
A si mi buta z dupy!
<laughs> Simon, weź przestań.
Pół serca, zostaw mnie!
Simon, nie klep go, bo nam zepsujesz tu wszystko.
Nie!
No nie!
No i, no i co żeś zrobił? Teraz mu oddawaj to.
Mnie też zabił.
A może niechcący i będziesz płakał ranking?
Nie chcący.
Ale ty jesteś ciota, nie?
Właśnie, matka go nie dorobiła. Nie.
<laughs> Tak chcę.
Au, bo bije mnie ktoś. Sorry. Ktoś tu.
Ej no! A dobra. Coś ty zrobiła!
To ktoś zepsuł. Zostaw to, ona to naprawi, widzisz?
Tu! Kubitu!
<laughs>
Kubitu! Kobitu! Tu jeszcze kobito! Tu!
Bedrock tu był!
Tu!
Postaw go, postaw go, postaw go, nie wbiłem nam do gildii.
To McDonald's.
Święty Bedrock.
Postaw się tego Bedrocka. O!
Ej, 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 nie, nie.
Tak, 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 tak! Wej, niech tam. Patrz, to będzie twój murzyn nowy. <laughs> I patrz, teraz... A ty, ty, ty! <laughs> Nie!
Bremsonie...
Ej, daj, i klepie mnie!
<laughs>
Muszę klepnąć.
Ona ma zło...
Ej, dajcie mi jej głowę.
Ja mam jej głowę, patrz!
To daj mi.
<laughs> Co tu się dzieje, ludzie? Simon taki Żydek mały zbiera.
<laughs> Ej, Nati, zrób tu jeszcze, Nati, zrób tu jeszcze.
Patrz, bo ja mam taką pułapkę na niego.
Sprzedam Nati. <laughs> Nie no.
<laughs> Sprzedam na ty.
Opanuj się!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Zdedałem! Ty cioto! <laughs> Jaka ciota!
Surprise!
Dzięki, nie mam wszystkich hitków. Nie, ja kończę edycję, nara.
La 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 la.
Za to deda masz teraz. No dawaj mi moje hitki, szmato, nie?
Nie mam.
Ja pierdzielę i tak to jest. Ja cię wyrzucam.
Nie, nie tak Pawa! Bawić się nie umie.
Sorry ninja, lecę, ja cię wyrzucam.
Nati, liżę ci stopy.
Nie.
Koniec. Dopóki mi nie oddasz moich hitków, to, to cię nie dodam.
Kadanus, ja też dodałem i coś miałeś. No siema.
Ja straciłem wszystko! Nic, nawet se zobacz na live'ie.
Ja też. Nati! Nati mi zniknęła.
No, ty weź mu coś powiedz. Ty tam go coś mu zrobisz.
Ej, dlaczego mi denaty itemki zniknęły?
Kto usuń?
Co to ma być? To jest nie fair. Oddajcie mi itemki. Nie no, dzięki ninja i oddawaj mi, oddawaj mi teraz seta.
Kadanus, co już?
Może miałem książkę jeszcze punch dwa, to jest idiota mały, nie?
Mały, mały.
Ja, ja cię do gildii już nie dodam.
Mały, mały fiutek.
To jest idiota.
<laughs>
Nie, jeszcze nie jest koniec live'a. No i patrz, i on to dalej to robi, zakop tą dziurę, idiotko.
Nie sypiesz.
Masz. <laughs>
Nie, nie.
O, itemki. Możesz se...
No tam była moja pięć dwójka.
Masz tu szybko wbijać, bo ja tu za chwilę to zbiorę. Pięć, cztery, <laughs> dwa, jeden.
A daj sobie Z M N D S. Wbijamy na I mi.
Tutaj mnie, Kadanus.
I masz nie kopać takich dziur, bo przez ciebie dedam.
Ej, daj mi soja.
Okej.
<laughs>
Wow. Ty śmieć.
Ała, ej, to tyle H P zabiera.
O, wody mi woda.
<laughs> Wiem.
On ciebie nie lubi. <laughs>
No nie, stedam, stedam, stedam.
Ej.
Muszę heala napisać. Idź ode mnie! Z początku. Sio. <laughs> Ja pierdzielę. Co za typuś. <laughs>
Daj mi mięso, bo nie mam.
Nie stać cię na mięso, taki biedny jesteś.
No bo zabiłeś mnie. A ty, Nati, masz mięsko?
A ja przez ciebie seta straciłem. Idę wymieniać diaksy na złoto.
Nati nie ma mięska.
<laughs> A ty nie ma mięska. Bieda w kraju. <laughs>
Wida.
Denati nie ma mięska. Bieda w kraju.
Nie! Mm. Zabrałem mi wszystkie trzy głowy. Kadanus?
O, co to jest?
Od skąd są głowy?
To są Denati.
Aha. O!
Nie, wszystko.
Trzeba szybko zbierać.
Ej, Denati, pomóż nam. Szkło się rozwaliło. O nie, pomóż nam naprawić szkło. Nie.
Szybko! Zbieraj tyle głów, ile wlezie. <laughs> Szybko!
Ej, rozwaliłeś szkło.
Jebać to szybko!
<laughs> Nie! Nie zebrałem!
Yes! Wszystko mi bierze. Dobra, mam dwanaście głów. Jest dobrze. <laughs>
Tylko że ona wie, że może ci inwentory. Mam siedem jej głów. Cio.
Ja mam dwanaście. Patrz.
<laughs>
Ja mam... O...
Ona mi nie chce dać głowy Unikseja. Co to ma znaczyć?
Co? Głowę Unikseja daj! Proszę, do kolekcji.
<laughs> Ona się ze mną tak bawiła.
Ej, dajże nam do kolekcji, będziemy mieli całą administrację serwera. Denati. O, widzisz, mam tu już dwie głowy. Twoją i Firefox. Tutaj, o właśnie tu, tutaj, na środek. O, o, o!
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 Administracja serwera.
O! O! O!
To teraz tu, tu.
Mm.
O. No nie niszcz tego! Oddawaj to, Żydzie! Oddawaj to, Żydzie!
Tu. Tu.
<laughs>
Patrz! Murzynku kot.
Patrz, patrz, pa, pa, pa. Dawaj, dawaj.
<laughs> Wow!
<laughs>
Patrz, zostaw. <laughs> Wow, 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 wow. O!
Dobra, koledzy, bo ja muszę kopać złoto.
Czego? No!
<laughs> Uderzyło. Zdechał!
Aha. Kanati Banik.
Zdedał.
Nati Banik.
Zdedał.
Nati, zabiją!
Typa się na baniszu i zabija.
Zdedał.
Wszystko jest na live'ie.
Ale to...
Nati. Banik.
Zdedał.
Teraz mi oddasz itemy, bo mi z... ręką.
Nati Banik.
Zdedał.
Musisz mi dać mięso i miecz pięć dwa.
Jest. Ale Żydy. Zdedał.
Przez, przez tą ti, ti, ti.
Nie.
Ej, ja nie chcę bolec. Odzyskam ten miecz pięć dwa. <laughs>
Ninja, ile ty masz punktów?
To ta.
Zresztą tego tekstu nie mogę podać, bo to jest tekst tego, piachu.
Boże.
O ej, ja tu kraftuję. Ej, Nati. Nati, rozwal tego klocka.
Nie, nie rozwalaj, bo zdedam. Nie, bo zmieniam T X T.
Tak. O.
No i zdedam.
O.
Zdedałem. Chyba.
A od moją pięć dwójkę. No zostaw mnie!
No Simon!
Nie!
<laughs>
Co z pięć dwójki?
To był, to był fair aspekt dwa miecz, kolego.
A walnąć się?
Nie, bo zdedam.
A wolno cię? Wolno cię? Wolno cię?
Przesuń się.
Nie.
Nie!
Felu. No nie! Wpadłem gdzieś.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Kto mnie podkopał?
<laughs> Ten drugi. A dobra, ja się nie...
Gdzie on jest?
U, uciekł. To nie ja, to nie ja! Padam dwa serduszka!
<laughs>
O. O, mam jedno serduszko.
Odsuń się lepiej. <laughs> Puśćcie mi!
A znowu mam zrobić to co co? To na Facebooka znowu mam wejść, żeby to wygrać?
Mhm.
To podaj mi linka do Face'a.
To są będzie. Czekaj, tylko wykopię.
Ko to